Kolejna piosenka jest opisem zdjęcia Agence France Presse zamieszczonego w Polityce z dnia 29 lutego 2000 roku i refleksją nad tym zdjęciem. Zakopywanie głowy.
Porządny jarmark jest nieważny bez niezbędnego miejsca kaźni. Prawdziwy bukiet bytu tworzy ostra przyprawa szczerej grozy. Kantor, szulernia, szynk, kaplica i szafot. Oto pełnia życia, za pełnię życia śmierci haracz jest kapłan, otchłań i ofiara. Soczystą gałąź szyi gości suchy pień drzewa, Wiadomości ostrze ją bezimienne przetnie w radosnym wrzawy żywych requiem.
Tak wspominamy średniowiecze, dzisiaj kolejny zginął Czeczen. Niesie, hamując wstręt, sołdacik odciętą głowę na łopacie.
Głowę Chrzciciela i Karola, Dantona i Tomasza More'a. W żarłocznej ziemi ją zakopie, a razem z nią jej czcze utopie. Byle utopia spadła z karku, każda się sprzeda na jarmarku, bo jarmark trwa. Bez aktu kaźni smak życia nie byłby wyraźny. Bo jarmark trwa, bez aktu kaźni smak życia nie byłby wyraźny.